Dzień dobry. Na dzisiejszej matematyce będziemy wykonywać zadania z liczbami wielocyfrowymi. Będziemy je wykonywać w podręczniku na stronie 39 i te zadania będziecie pisać w zeszycie i w ćwiczeniach na stronie 40. Będzie to ćwiczenie pierwsze. Ćwiczenie pierwsze z podręcznika. Lena miała banknot 100-złotowy. Rozmieniła go w sklepie i otrzymała 10 banknotów. Każdy o takim samym nominale. Jaki nominał miał każdy banknot? Czyli miała 100 złotych, rozmieniła je w sklepie i dostała 10 takich samych nominałów, czyli dostała 10 razy po 10 złotych. Jak to policzyć? Jak to zapisać? Jeśli 10 złotych dodam do siebie 10 razy, to otrzymam 100 złotych. Czyli sprawdźmy, 10 razy po 10 złotych jest 100 złotych. Tylko zapis jest długi, dużo dziesiątek, trzeba aż 10 dziesiątek do siebie dodać. A drugi sposób, jeśli ktoś podzieli 100 złotych na 10 jednakowych banknotów, to też otrzyma 10 złotych, czyli taki zapis 100 złotych podzielone na 10 banknotów, wychodzi, że każdy banknot ma 10 złotych. I sprawdzamy, 10 razy 10 jest 100. Który sposób był łatwiejszy, a który szybszy? No z pewnością ten drugi był szybszy, ale pewnie dla niektórych łatwiej było dodawać te 10 dziesiątek. To zależy od tego, w jaki sposób, już w jakim stopniu umiecie tabliczkę mnożenia i dzielenia. Drugie zadanie wyliczycie samodzielnie. Są to zadania Karoliny i wykorzystacie sposoby, które przed chwilą pokazałam. Miałam zaoszczędzone 200 zł. Pieniądze były w 10 banknotach o takiej samej wartości każdy. Jakiego nominału były to banknoty, oblicz dowolnym sposobem. Tutaj musicie zwrócić uwagę, że Karolina miała 200 zł, czyli tak jak w poprzednim zadaniu Lena miała 100, to Karolina ma drugie tyle, czyli dwa razy więcej. A banknotów dalej 10, czyli też każdy banknot będzie dwukrotnie większy, czyli będzie to banknot 20-złotowy. 10 banknotów 20-złotowych. I tutaj tak samo albo podzielicie, albo dodacie do siebie te banknoty. A w drugim zadaniu, popatrzcie, trzeba dopisać pytanie. Moja klasa zbierała pieniądze na wycieczkę. Każdy z 30 uczniów przyniósł 10 zł. I pytanie, ile pieniędzy zebrała klasa na wycieczkę? I tutaj albo będziecie dodawać do siebie te 30 razy po 10, 30 dziesiątek dodać do siebie i wynik, albo trzeba będzie pomnożyć 30 razy 10. Takie mnożenie już robiliśmy. Myślę, że sobie warto przypomnieć i oczywiście udzielić odpowiedzi na pytanie.
Zadanie trzecie w podręczniku jest następujące. Oblicz w pamięci, przepisz przykłady do zeszytu i uzupełnij brakujące liczby. I tutaj mamy tak. 100 to się równa 10 razy 10, a tutaj mamy 110, czyli o jedną dziesiątkę więcej. Więc o jedną dziesiątkę, czyli o jedną dziesiątkę więcej w mnożeniu, czyli 11 razy 10. Czyli jak jest 120, to z kolei o jedną dziesiątkę więcej tutaj, więc znów wzrasta nam dziesiątka w czynnikach, czyli będzie 12 razy 10. I tak samo w tym przypadku, gdzie jest 130, też nam musi wzrosnąć. A teraz zobaczcie, 14 razy 10 i od razu wynik 140. I w ten sam sposób wzrośnie nam o jedną dziesiątkę, więc i wynik nam wzrośnie. Tutaj nam wzrośnie o jedną dziesiątkę i wynik tak samo. Zrobicie to samodzielnie i przepiszecie do zeszytu. Następnie wykonacie ćwiczenie pierwsze ze strony 40 z zeszytu ćwiczeń. Zobaczcie, przyjrzyj się przykładom zapisanym w ramce, powiedz, w jaki sposób można skrócić obliczenia. I mamy dodane do siebie trzy setki, 100 plus 100 plus 100. I żeby nie pisać tych setek w postaci dodawania, zamieniamy to na mnożenie, czyli 3 razy po 100. Jest jedna setka, druga, trzecia i wynik 300. Tak samo tu mamy 200 plus 200 i zamiast pisać dodając, zamiast pisać w sposób właśnie taki, to pomnożymy 2 razy po 200 i wynik. Tutaj mamy jedną setkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, czyli będzie mnożenie 5 razy po 100 i dopiszecie sobie wynik. A tutaj mamy 3 razy po 200. Jedna dwusetka, druga, trzecia. I też zapiszecie 3 razy 200, to jest 200 pierwsze, dodać 200, 400 i dodać trzecie 200, czyli 600. I kolejne zadania zrobicie tak samo. Zobaczcie na ten przykład 200 plus 200 i tutaj mamy dwie brakujące jeszcze liczby, prawda? Dwa brakujące składniki, ale wiemy, że dodajemy w tym ćwiczeniu te same liczby, więc dopisujemy te dwie dwusetki i policzymy, ile ich teraz mamy. 4 razy 200, prawda? I wynik 800. I w ten sam sposób jeszcze dwa następne. I myślę, że sobie spokojnie z tymi zadaniami poradzicie. Żegnam się z Wami i życzę miłego liczenia. Do widzenia!